Witam Was serdecznie w tą piękną, wakacyjną pogodę. Mamy dzisiaj do zaproponowania, do zaoferowania bardzo ładnego w super stanie Nissana Juke'a, samochód z 2014 roku. 1.6 benzyna, czyli ten silnik, którego wszyscy poszukują. Przebieg 209 tysięcy, samochód z dwoma kompletami felg aluminiowych. Aktualnie jest na oponach letnich, do tego drugi komplet na felgach również aluminiowych z oponami zimowymi. Samochód w bardzo ładnym stanie. No nie powiem, że perfekcyjny, bo to perfekcyjne są tylko nowe auta, ale naprawdę bardzo, bardzo ładnym, idealnym stanie. Zadbane wnętrze. Oczywiście klimatyzacja. Słuchajcie, jeżeli ktoś szuka takiego samochodu, powtórzę może suche dane. 2014 rocznik, 209 przebiegu, 1.6 benzyna, 30 tysięcy złotych. Zapraszam, Banino, Lotnicza 96. Telefonik do kontaktu 500 89 89 90. Dzięki.